Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? Jestem wesoły Romek, mam na przedmieściu domek, a w domku wodę, światło, gaz. Powtarzam zatem jeszcze raz. Jestem wesoły.
Gdzie?
Za półkami gdzieś. Czekaj. Tam na lewo, jak mówiłeś, tam z trzydzieści sześć azymut gdzieś tak. Czekajcie, może odzew będzie.
Kurwa.
Yy, leci kurwa te, po metalu, po metalu biega, lecimy tam. Lecimy tam.
O!
Napierdalamy, napierdalamy.
Dawaj, dawaj, dawaj.
I rzucam flesza jeszcze jednego.
To wasz laser był?
Ja też. Leci.
Poszedł Nate.
Jeszcze mój leci.
O kurwa!
Puszujemy, puszujemy.
Dyskoteka.
Palą.
Walo. Tam, tam, tam.
Zaporowy! Dobra.
Z góry czy...
Z dołu.
Jest za schodami, za schodami!
O kur...
Gdzie ta?
Ktoś was w sklepie?
Za schodami, tak, ja w sklepie. Cały czas.
Dobra.
To ja, to ja! Nie strzelaj!
Za schodami masz chłopa.
Wiem.
Po prawej.
Skaw! Dostał.
Masz jeszcze tego flesza?
Ta, rzucam!
Za schody, za schody, dawaj, dawaj, fleszuj go.
Wiem! Leci!
Wybierz, wy, wyszedł, wyszedł! Pobiegł do prawej. Go już tam nie ma.
Dostał.
On poszedł. On poszedł dalej.
Puszujemy, puszujemy. Za techno jest?
W sklepie jest jeden, ale to ja kucam teraz, ja kucam. Ale jest w sklepie jeden.
Jeszcze jeden flash leci, uwaga! Poszło.
Zabij tego skawa na plecach.
Ta. Zdjęty.
Patem w sklepie? Nejda mi rzucił.
Podbiegam schody z lewej.
Granat. No dawać go, dawać go, kurwa.
Wy jesteście na lewo od tego?
Ma- Jeszcze masz jeszcze flesze?
Jeden martwy, jeszcze był jeden, tak?
Ja jestem w sporcie, ja jestem w sporcie z latarką.
Tak, no Nate wyleciał, więc musi być. Bieg tam, bieg tam.
Ja jestem w latarce, w sporcie jestem z latarką.
Chyba.
Granat poszedł.
Nate, Nate, oddał Nate'a, na środku stoi. Na środku!
Kolejny.
Masz te flesze jeszcze?
No mam, czekaj, przeładowuję właśnie.
Flesza?
<laughs> Jak
Musiałeś po tym metalu, kurwa. <laughs>
musiały.
Każdy by tak zrobił. O.
Idziemy lutować.
O, ty też nie masz staminy?
Nie, zblokowałem się w tym.
Co, robimy imprezę? Czekajcie, patrzcie to.
Nie przy...
Co?
Nie myślałem, że nie przerzuciłeś. <laughs> Że ci się odbije na mordę.
No i już bossu zaraz będzie.
A tutaj przygonimy.
В укрытие!
A tutaj przyjdą ludzie, ale będzie...
Coś tam krzyczył, krzyka, krzyczał.
No ja, ja, ja.
Внимание!
O, jest już odzew.
Pogadali?
Jak coś kładę się i będę gdzieś za minutę. Sytuacja wagi już.
Jest typ.
Dojeżdżam drugą stronę.
Kurwa, dwójka, ty. Tak się bawicie, kurwa.
To... Przecież to ty do nas strzelasz, kurwa!
No to ty do mnie strzelałeś, kurna.
A wy to kurwa kto? Ty to kurwa kto? Ja to kurwa kto? Ty to kurwa kto? Ja to kurwa kto? Ty to kurwa kto? Wy to kurwa kto? Pierwszy zapytałem!
O, pionek. Welcome in pionek.
Ta w piankach jesteśmy.
E, u góry... To ktoś z nas, czy...
Ja jestem na schodach prawie na samej górze. Ja idę pierwszy. Jesteśmy w podziemiach.
Rypinki łużyckie.
A, kurwa, a. Nie żyję.
Padłem.
Nie, było.
To był granatnik. Granatnik.
To żeście się wrócili, tak?
No.
Dobra, bo jeszcze obczaiłem tego roga.
Tylko cały czas przy wschodniej krawędzi.
Ale...
To jest zachód.
Wschodni. No tam jest południe i tam jest północ.
To jest południe. I w lewo.
Tam jest północ.
Całkiem, całkiem żeście się wrócili?
Idziesz na zachód.
Poszedłeś w prawo.
No jest, no pa, to jest południe, nie?
Południe.
No.
Dobra.
I tam.
I w le... Jest zachód.
East to jest zachód?
Ale to kurwa...
West to jest zachód.
No. No i na prawo mam na kompasie East. No.
Ale ty kurwa, ty, czy ty, czy ty...
<laughs>
Zajebcie mu.
To, dobra, to...